Wiesz, otrzymuję dużo nienawistnych wiadomości, w tym wiele gróźb śmierci i gróźb gwałtu i tym podobnych rzeczy.
I get a lot of hate mail, including a lot of death threats and rape threats and all that kind of stuff. I think partly the violence of that response reflects a fear, reflects how frightened they are by these ideas.
Myślę, że częściowo ta gwałtowność reakcji odzwierciedla strach, pokazuje, jak bardzo oni boją się tych idei. Wiesz, oskarżają mnie o bluźnierstwo i różne inne rzeczy, ale tak naprawdę to odzwierciedla ich głęboko zakorzenione niepewności.
They accuse me of blasphemy and various other things, but actually what it's doing is it reflects their deep-seated insecurities about, well, the Bible, what if it's not true?
A co jeśli to nie jest prawda?
What if this is not reality?
Co jeśli to nie jest rzeczywistość?
What if my ideas about the world and the next life are not real?
Co jeśli moje wyobrażenia o świecie i życiu po śmierci nie są prawdziwe? Poza tym Biblia jest pełna sprzeczności, nie jest spójna, ponieważ te teksty nie były pisane z myślą o spójności, nie były pisane jako tego rodzaju autorytatywne, święte teksty.
Also, the Bible is massively contradictory. It's not a coherent, because these texts weren't written to be coherent. They weren't written to be these kinds of authoritative, sacred.
To słowa Franceski Stavrakopu, uznanej badaczki Biblii, która odważyła się zakwestionować to, w co wierzyliśmy przez stulecia. To, co zaraz usłyszysz, może wstrząsnąć fundamentami twojego rozumienia Biblii i zorganizowanej religii. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego Bóg jest przedstawiany jako męska, abstrakcyjna istota? Dlaczego kobiety przez wieki były odsuwane od władzy w strukturach religijnych? I najważniejsze, co by się stało, gdybyś dowiedział się, że pierwotna religia Izraelitów wyglądała zupełnie inaczej niż ta, którą znamy dziś? W tym filmie odkryjemy szokującą prawdę o tym, jak starożytne teksty były systematycznie zmieniane, jak usunięto boginie z biblijnych kart i jak przekształcono żywego, namacalnego Boga w abstrakcyjny byt, wszystko w imię kontroli i władzy. Przygotuj się na podróż przez zakazane karty historii, które przez wieki były ukrywane przed oczami wiernych. Transformacja Boga. Od namacalności do abstrakcji. Wyobraź sobie Boga, który nie jest odległą, niewidzialną siłą, ale istotą z ciałem i emocjami. Kogoś, kto dosłownie chodził wśród ludzi. Najstarsze teksty biblijne przedstawiają właśnie taki obraz bóstwa. Weźmy na przykład słynną walkę Jakuba z Bogiem nad rzeką Jabbok. To nie była metafora czy duchowa wizja. To był prawdziwy, fizyczny pojedynek, po którym Jakub odszedł kulejąc. Albo spójrzmy na Mojżesza na górze Synaj, gdzie obecność Boga była tak intensywna i namacalna, że samo spojrzenie na jego chwałę fizycznie przemieniło twarz Mojżesza. Te opisy pokazują Boga bliskiego, żywego, niemal ludzkiego w swojej naturze. Jednak z czasem ten obraz uległ radykalnej zmianie. Dlaczego? Franceska Stavrakopu twierdzi, że ta transformacja nie była przypadkowa.
Bóg z ciałem był zbyt dostępny, zbyt bliski. Nie wymagał pośredników. Bo przecież, jeśli Bóg jest tuż obok ciebie, po co ci kapłan do interpretacji jego woli? Przekształcenie Boga w byt abstrakcyjny, niewidzialny i niepojęty stworzyło naturalną zależność. Teraz tylko wybrani, kapłani, królowie czy prorocy mogli twierdzić, że znają jego wolę. Ta zmiana miała głębokie konsekwencje. To, co kiedyś było bezpośrednim połączeniem z sakrum, stało się kontrolowane przez instytucje i hierarchię. To, co utracono, było czymś fundamentalnym. Bóg cielesny odzwierciedlał ludzkie siły i słabości, był zrozumiały, niemal dotykalny. Ta bliskość pozwalała na intymną relację, w której bóstwo nie było odległą figurą, ale towarzyszem życiowej podróży. Zapomniana bogini. Wymazana prawda o Aszerze. Wśród najbardziej szokujących odkryć Franceski Stavracopu jest dowód, że Jahwe, Bóg Izraela, pierwotnie nie był samotną postacią. Dowody archeologiczne wskazują, że w starożytnych czasach miał boską małżonkę o imieniu Aszera. Inskrypcje odkryte w miejscach takich jak Kuntillet Ajrud i Khirbet el-Kom wspominają Jahwe i jego Aszerę, razem wskazując, że była czczona u jego boku. Kim była Aszera? Stanowiła centralną postać w tradycjach kananejskich, kojarzoną z płodnością, ochroną i równowagą. Często przedstawiano ją poprzez święte drzewa lub drewniane słupy. Jej obecność można odnaleźć w różnych fragmentach biblijnych, choć najczęściej jako obiekt potępienia. Prorocy piętnowali te święte słupy i związane z nimi praktyki, nazywając je bałwochwalstwem. Jednak to odrzucenie nie było czysto duchowe, było polityczne. Kult Aszery podważał wyłączność Jahwe i centralizację władzy religijnej. By zrozumieć jej wymazanie, musimy cofnąć się do czasów, gdy izraelskie praktyki religijne były zróżnicowane i zdecentralizowane. Jej obecność u boku Jahwe symbolizowała duchowość, która równoważyła pierwiastek męski i żeński. Proces usuwania Aszery nie był ani szybki, ani prosty. Wymagał przepisywania tekstów, niszczenia świętych symboli i tłumienia popularnych praktyk religijnych przez stulecia. Jej wizerunek przekształcono w symbol herezji, a jej pamięć zepchnięto na margines oficjalnej historii. Dlaczego było tak istotne, by wyeliminować Aszerę? Stavracopu argumentuje, że jej obecność zagrażała porządkowi społecznemu, który przywódcy starali się ustanowić. Boski pierwiastek żeński reprezentował nie tylko równowagę, ale także źródło duchowej mocy, które podważało dominację męskich hierarchii.
Monoteizm. Strategia władzy i kontroli. Jedno z najbardziej rewolucyjnych odkryć Franceski Stavrakopu pokazuje, że monoteizm nie był pierwotną cechą wiary Izraelitów. Wczesny Izrael żył w świecie wielu bóstw, gdzie Jahwe, początkowo Bóg wojny, był jednym z wielu. Każde bóstwo służyło konkretnym celom: ochronie, płodności, wojnie czy mądrości. Jednak gdy społeczności izraelskie szukały stabilności w regionie zdominowanym przez większe mocarstwa, różnorodność religijna została uznana za przeszkodę w spójności politycznej. Wyniesienie Jahwe na pozycję jedynego Boga było świadomą strategią polityczną, mającą na celu centralizację władzy i zjednoczenie podzielonego ludu. Teksty biblijne odzwierciedlają tę transformację, potępiając kult innych bogów, choć jednocześnie zdradzają ślady pluralistycznej przeszłości. Prorocy wielokrotnie potępiali lokalne kulty, ale te potępienia ujawniają przede wszystkim walkę o kontrolę nad duchowością, która była nieodłącznie związana z władzą polityczną. Kontrola przez narrację. Biblia jako narzędzie władzy. Łącząc wszystkie wcześniejsze odkrycia, transformację Boga w abstrakcyjny byt, wymazanie Aszery, narzucenie monoteizmu i manipulację historiami, docieramy do niepokojącego wniosku. Biblia nie jest wyłącznie świętym tekstem, ale potężnym narzędziem kontroli społecznej i politycznej. Francesca Stavrakopu dowodzi, że decyzje teologiczne kształtujące tekst nie były jedynie duchowymi wskazówkami, ale instrumentami służącymi do umacniania struktur władzy. Centralizacja kultu wokół Jahwe była przede wszystkim aktem inżynierii społecznej. Ustanawiając Jahwe jako jedynego prawomocnego Boga, nie tylko przedefiniowano pojęcie sakrum, ale także określono, kto może je interpretować. Ta wyłączność stworzyła system, w którym kapłani, królowie i prorocy stali się jedynymi uprawnionymi interpretatorami boskiej woli. Politeizm, który pozwalał na zdecentralizowane praktyki i duchową autonomię, został zastąpiony sztywnym systemem, gdzie religia stała się narzędziem regulacji społecznej. Przebudzenie. Czas na prawdę. Co się stanie, gdy odkryjemy, że struktury władzy, które kształtują nasze życie, są zakorzenione w starannie skonstruowanych narracjach stworzonych dla kontroli? Francesca Stavracopu nie nawołuje do odrzucenia wiary, ale do krytycznej refleksji. Duchowość i tradycje religijne mogą być źródłem połączenia, znaczenia i transformacji, ale tylko wtedy, gdy uznamy ludzkie warstwy, które je ukształtowały, i stworzymy przestrzeń dla nowych interpretacji.
Jeśli przeszłość została ukształtowana przez wybory służące konkretnym interesom, przyszłość może zostać przemyślana z większą inkluzywnością, różnorodnością i uczciwością. Prawdziwa moc nie leży w kontroli nad świętymi tekstami, ale w tym, co możemy stworzyć, gdy pozwolimy sobie na zadawanie trudnych pytań. Co się stanie, gdy skonfrontujemy się z tymi historiami i zrekonstruujemy je w oparciu o włączenie i prawdę? Jakie społeczeństwo możemy stworzyć, uznając, że boskość nie musi być narzędziem kontroli, ale siłą wyzwalającą?